Pamiętacie pana od Berlizo z zeszłego tygodnia? To dzisiaj też tam zaszedłem. Jak możecie zobaczyć, kupiłem trochę Berlizo. Do tego kilka razy mozzarellkę. Do tego trochę jogurtów waniliowych. Skyr zero procent tłuszczu z dużą ilością białka. Trochę twarogu. I ogólnie ledwo to przeciągnąłem. A za wszystko dałem sto złotych.
Yeah, I just wanna be great. Yeah, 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 I just wanna be great.
Cześć, siemanko, witajcie na moim kanale. Na początku kilka rzeczy. Ja nie jestem ani youtuberem, ani vlogerem. Nie umiem też nagrywać filmów, nie umiem ich montować. Więc bądźcie proszę dla mnie wyrozumiali. I druga rzecz, ja nie jestem ani dietetykiem, ani trenerem osobistym, także pamiętajcie, że jeżeli bierzecie ze mnie przykład, no to robicie to na własne ryzyko. Dzięki, cześć. Halo, dzień dobry, niedziela, godzina dwunasta. Szybkie ważenie, tabletki i idziemy na Olimpię. Ale najpierw powiem, co zjadłem. Tak, że było to pół kilograma wędliny pięćset kalorii, pięćset gramów jogurtu naturalnego trzysta kalorii, kilogram galaretki sto kalorii, czyli dziewięćset, pięćset mililitrów lodów trzysta pięćdziesiąt kalorii, czyli tysiąc dwieście pięćdziesiąt, serek taki twarogowy dwieście kalorii, czyli tysiąc czterysta pięćdziesiąt i sałatka z pomidorów sześćset kalorii, czyli dwa tysiące pięćdziesiąt. Spaliłem natomiast tysiąc czterysta na życie plus, e, trzysta ćwiczenia i sauna, czyli tysiąc siedemset. No czyli wczoraj przyjąłem więcej kalorii niż spaliłem, no ale no nigdzie nie chodziłem, więc wydatek energetyczny był niski. No, trzysta pięćdziesiąt kalorii na plusie. Ciekawe, czy to się przełoży na wagę. Ważenie, tabletki, idziemy na Olimpię. Równe siedemdziesiąt. Kawał zawodnika. <laughs> Dobra. Aj, energetyczek na drogę. Wczoraj zastanawiałem, czy nie iść dokupić energetyków, bo... Znaczy to niedobre było u mnie tylko w Biedronce, ale mogłem się przejść po innych Biedronkach. Bo dwa trzydzieści pięć to jednak super cena. Ale mam około sześćset energetyków kupionych, to dam sobie spokój. Do zobaczenia później, przyjaciele.
Siema, słuchajcie, jak niedziela to musi być spacer na Olimpię po świeże warzywa, prawda? No więc był. Mamy pomidorki malinowe dwa kilo, kapustę kiszoną, rzodkiewkę. Pamiętacie pana od Berlizo z zeszłego tygodnia? To dzisiaj też tam zaszedłem. Jak możecie zobaczyć, kupiłem trochę Berlizo. Do tego kilka razy mozzarellkę. Do tego trochę jogurtów waniliowych. Skyr zero procent tłuszczu z dużą ilością białka. Trochę twarogu. I ogólnie ledwo to przeciągnąłem. A za wszystko dałem sto złotych. Siema, dawno przeglądu lodówki nie było. Mama zawsze mi mówi, że mam pustą lodówkę, także mamo, specjalnie dla ciebie. Przegląd lodówki. Kola energetyki. Energetyki, mozzarellka, dziesięć twarogów, dziesięć skyrów, galaretka. Tam z tyłu jeszcze sałatki na obiad i kolację. pięćdziesiąt razy Berlizo. Dużo skyru. Tam na dole dużo wędliny, marchew, cebula, sosy fit z K F D, śledzie, śledzie. Także jak widzicie, yy, zaopatrzenie mam całkiem niezłe. Ale mi ta niedziela ucieka, już po piętnastej jest, ale trochę ogarnąłem rzeczy w domu, kwiatki podlane. No a teraz podciąganie i idę montować film. Może mi się uda jeszcze dwa filmy dzisiaj dla was zmontować, więc nadgonię zaległości z tygodnia. Jeszcze chyba mam dziesięć w kolejce do montażu. No ale dwa w sobotę, dwa w niedzielę, no to dobry wynik.
Ay, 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 ay.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never